Dzień dobry, witamy wszystkich graczy w materiale z cyklu Przeżyjmy to jeszcze raz. Dzisiaj powspominamy rok 2016, najlepsze gry, eventy, a działo się sporo.
Ciekawe, ile z tego, w co graliśmy my, pokryje się z tym, co graliście wy. Mogę tak sobie przypominam, że w 2016 roku mieliśmy mnóstwo pracy, byliśmy w paru miejscach, więc jeżeli czegoś nie widzieliście, będziecie mogli kliknąć sobie gdzieś tutaj, będzie taki pudełko czy tam box i będziecie mogli w to kliknąć. Ale już nie zamulam. To co, robimy? Sprawdzamy.
Zaczynamy!
Lecimy z powrotem do 2016 roku. 2016 rok był taki ciekawy, ponieważ stał sprzętem i mowa tutaj konkretnie o czterech rzeczach, a pierwszą z nich jest oczywiście PlayStation VR. Premiera miała miejsce w okolicach targów WGW i nawet ja byłem zaskoczony ilością ludzi, którzy przyszli na te stanowiska i wszyscy drzwiami i oknami, chociaż tam ani nie było ani drzwi, ani okien, chcieli się wedrzeć na to stoisko i po prostu zobaczyć, jak to jest założyć na głowę VR.
Jezu! Nie spodziewałam się, że to będzie tak realistyczne i ręce mi się bardzo spociły, serce mi do tej pory wali.
No właśnie, fajnie było patrzeć na reakcję ludzi, jak gracze ściągali VR z głowy, byli cali upoceni i trzeba było minutkę im dać, żeby oni doszli do siebie, bo było kiedy próbowałam z nimi rozmawiać. Tak było. Ale i tak największego obciachu narobiłam sobie ja, grając na VR-ze.
Wiesz co, VR mi się mega podoba, ale chyba najfajniejsze jest to, jak w ogóle patrzy się na kogoś, kto na nim gra. To jest chyba fajniejsze niż to, jak się w nim jest, chociaż to też jest to fajne.
Znając ciebie, wrzucisz ten żenujący filmik, jak się wydzieram do materiału.
Ja nie, co ty, przyjam nigdy nic przeciwko tobie nie wrzucił do materiału.
Jezus! Chciałabym zasłonić ręce rękami oczy, ale nie mogę. No. W roku 2016 nasza szalona PlayStationowa rodzinka powiększyła się jeszcze o dwa sprzęty, odchudzona wersja PlayStation 4 oraz PS4 Pro.
Dokładnie. Tak a propos PS4 Pro, mieliśmy z nią do czynienia podczas kręcenia naszego Mannequin Challenge. Tam były takie duże telewizory z obsługą HDR-u i widzieliśmy, jak wygląda Gran Turismo na podkręconych po prostu szczegółach. Ta światło wypalało oczy, jak się patrzyło. Nawet było tak, że był ten właśnie duży telewizor i ten mniejszy taki obok stał bez obsługi HDR-u i różnica jest po prostu piorunująca. Czekam, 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 czekam. Na Gran Turismo też. Ja powiedziałem o czterech rzeczach, które są jakby sprzętowo nowe w tym roku. Może powinienem powiedzieć 4 albo 5 albo 6, właściwie nie wiem, ale to nieważne. Chodzi mi dokładnie w tym momencie o update wrześniowy 4.0 systemu PlayStation 4. Oczywiście każdy z niego już korzysta, więc nie muszę opowiadać, o co tam chodziło, ale katalogi i szybkie menu po prostu najlepsza rzecz, jaka mnie spotkała.
Szybkie menu rewelacja.
Tak, to fakt.
Pod koniec roku wpadła informacja o takiej podwójnej bombie, bam bam, bo zapowiedziano oficjalnie licencjonowane Pro Controllery do PlayStation 4. Ale zrymowałam, co?
No i nie tylko zapowiedziano, ale nam udało się pod koniec roku dotrzymać je po prostu w ręce. Dostaliśmy je i testowaliśmy je cały dzień i zrobiły na mnie mega wrażenie. Ten patent taki, że jak biegniemy sobie na przykład w strzelance i chcemy sobie rzucić granatem, gdzie zawsze granat jest kwadratem, a musimy zdjąć kciuk z gałki, żeby to zrobić, a teraz nie musimy, bo mamy guzik z tyłu, to naprawdę poprawia już nie samą satysfakcję z gry, ale samą kulturę grania, że tak się wyrażę.
Tak, ja się cieszę, że one są w takich fajnych pudełeczkach. Czy jedno jest w pudełeczku, drugie jest w woreczku, ponieważ bierzesz to pod pachę i idziesz, i bierzesz to ze sobą i idziesz, bo od tego się można uzależnić.
No, ja widzę siebie, że przyzwyczaiłem się do tego i już go nie wypuszczam. Co prawda te pady będą dostępne na rynku w 2017 roku, ale był to materiał z tego roku, one zostały zapowiedziane, myśmy je dostali w łapki i uważam, że to też jest jako w tym roku rzecz. Zanim skończymy mówić o wydarzeniach i zaczniemy o grach, które są najważniejsze w życiu każdego gracza, wrócę się na sekundę do WGW, gdyż uważam, że to są najlepsze targi, jakie widzieliśmy i no jeszcze, jeżeli na nich jeszcze nie byliście, powinniście pojechać za rok. Po prostu są najlepsze, no co tu dużo mówić.
My w tym roku mieliśmy ogromną, piękną strefę, połączyliśmy sobie ją z Cenegą i co tam się nie działo? Na przykład ja pokonałam Robcia Burnejkę.
Czekaj, coś tu nie działa.
Ej, patrzcie, nie działa.
Coś się zacięło. O!
No, emocje były, widziałem.
Ale największe emocje były na czym?
Na e-sporcie. I to jest dziwne, bo ja na przykład się tym nie interesuję, ale jak widziałem, co tam się dzieje i tę adrenalinę, którą po prostu wydobywali z siebie gracze na przykład Koda, zwariowałem. To było coś niesamowitego.
Dzięki chłopaki, daliście radę, zabraliście nam jakieś 15 minut życia, bo tak się tam stresowaliśmy <laughs> i emocjonowaliśmy.
To prawda.
Oczywiście eventów było mnóstwo, ale będziemy o nich jeszcze opowiadać przy okazji naszych ulubionych gier.
Gier za 2016 rok ulubionych, gdyż fakt jest faktem, ja nie mogę wybrać jednej. Nie umiem.
Ja też nie.
Nie umiem, nie umiem. Ja przy okazji Bloodborne'a już mówiłem, że jestem fanem serii Souls i tutaj się nic nie zmienia, chociaż nie skończyłem jeszcze gry, za dużo innych tytułów i tak dalej, ale za punkt honoru postanowiłem sobie, że wrócę do trójki i zwiedzę Lothric do końca. Tylko wiesz jak to jest, nie? Jak wracasz po długim czasie do gry, to jesteś jak John Travolta, nie? Wiesz, nie wiesz co się dzieje i nie wiesz gdzie iść. <laughs> Ale przejdę.
W tym roku owszem było kilka gier, kilka więcej, które mnie pochłonęły. I jedną z nich, nie zdziwi to chyba nikogo, jest Uncharted 4 Kres Złodzieja.
Zapadłam się w kanapę. Obłożyłam się jedzeniem. Podzwoniłam po znajomych, że na jakiś czas nie będę się z nimi widziała. I grałam, grałam, grałam. Szymon, co to jest za gra?
Strzelali do mnie. Wysadzali, uderzali, kopali.
Rewelacja. W ogóle wszystkie te eventy, tam pokazy przedpremierowe, które były związane z Uncharted 4, były bardzo fajne.
No, tam się też bili.
No właśnie, PlayStation wie, jak się bawić.
Pamiętam ten moment, jak przyszedłem do domu, miałem płytę w ręce, włożyłem ją do nośnika, odpaliłem i myślę sobie, dobra, moment, trzeba poczekać, żeby to się zaczęło. Poczekałem dosłownie 10 sekund, złapałem broń w rękę, a potem już było tylko po prostu, Doom, najlepsza strzelanka dla mnie, the best.
Snowball fight! Yay!
Szymon, są takie gry, do których siadasz rano i kończysz rano, ale następnego dnia. I w moim przypadku tak było z grą Overwatch. Okrutnie się w nią wciągnęłam. Zresztą kto ma moje konto, widzi mnie na PSN, to widział, ile ja w to grałam. Chcę również napomknąć o evencie Overwatch All Stars, w którym wzięłam udział jako uczestniczka. Liczyła się dobra zabawa. <laughs> Oczywiście żartuję, liczyło się zwycięstwo i moja drużyna wygrała.
Mhm.
Uuu. Ale muszę się przyznać, że mieliśmy Bastiona w drużynie.
No to wszystko wyjaśnia.
Dobra, nieważne jak, liczy się zwycięstwo.
Nawiązując jeszcze do Overwatcha, w tym roku udało mi się spełnić takie moje małe marzenie i trafiłem do Los Angeles, do siedziby Blizzarda. Tam mogłem sobie zobaczyć, jak wygląda część studia, te wszystkie gadżety i to wszystko, jak to się prezentuje, że tam figurki były po prostu.
A propos gadżetów!
Tak, to jest mój łup. To jest w ogóle mój łup stamtąd, dokładnie. Było świetnie.
Adios.
I tak wiem, że ten pan nie jest z piętnastki, tylko z siódemki, co nie zmienia faktu, że piętnastka ma swoje słabsze i mocniejsze momenty, ale przez te 30-40 godzin, które na razie mam na liczniku, po prostu chcę cały czas grać w tą grę i nie wiem, o co chodzi. Chcę jeździć na swoich kurczakach i dalej tam zwiedzać i no naprawdę fajnie, czad. Mi się podoba. Final Fantasy XV jedna z lepszych gier tego roku.
No i oczywiście muszę, bo się uduszę wspomnieć o dodatkach w tym roku. Były dwa, które bardzo mocno mi siadły. No pierwszy wiadomo, Krew i Wino, Wiedźmin 3, Dziki Gon. Ja nie wiem, jak Reci to zrobili, że ten dodatek jest jeszcze lepszy niż Serca z Kamienia. Wydawało mi się, że jest to absolutnie niemożliwe, ale jest.
Myślałem, komu jak komu, ale mi o swojej fiksacji na punkcie Geralta nie musisz mówić. Jak chodziliśmy na WGW po prostu non-stop. O, patrz Geralt, chodź zrobimy mu zdjęcie, chodź zrobimy mu zdjęcie. Tak 58 razy, tak non-stop i tak było. Po prostu...
<laughs> No każdy wie, że jestem psychofanką Geralta. To nie jest żadna tajemnica.
You go with me.
Oh, yes, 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 you're right, you're right.
Ale w pewnym momencie zrobiło mi się już żal tego cosplayera.
Po prostu chciał, żebyś odeszła. Zrobić znak odejdź.
Tak, on chciał mi powiedzieć dość.
Moją taką słabością są bijatyki, do których często wracam. W tym roku to był tak Street Fighter 5 i Mortal Kombat X. Wiem, że Mortal Kombat był wcześniej, ale XL to był ten taki dodatek, gdzie wszystko było i to było po prostu mega. Alien najlepsza postać, w ogóle czad. A ty z kolei miałaś okazję poboksować się z Jankiem Błachowiczem w EA UFC 2.
Ale to było fajne. Bardzo dobrze to wspominam. Zobacz, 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 zobacz. Bam!
What the fuck? Ja w ogóle widziałem, że się dobrze bawiłaś. Dla mnie to było takie śmieszne trochę, bo najpierw widziałem was, jak walczycie, a potem widziałem Janka w realnym ringu w Hamburgu. I EA UFC 2 to był taki tytuł, do którego powracałem od czasu do czasu. Bardzo fajna gierka.
A ja z Jankiem mam niedokończone sprawy. Pojedynek w Mortal Kombat. Jest remis, Janek. Pamiętasz? Kolejny bardzo ważny dla mnie dodatek w tym roku to Destiny Rise of Iron i teraz ze smutkiem powinieneś zwiesić głowę, ponieważ to ty mnie wciągnąłeś w tę grę.
To fakt. Pamiętam, jak dzwoniłaś do mnie i mówiłaś: Szymon, dlaczego ty grasz ciągle w to Destiny, co w tym jest takiego fajnego, a teraz jest jak jest.
Tak było.
No i niestety już, który to miesiąc? Drugi, trzeci, non stop.
<laughs> A ile czasu? <laughs> Zabrałeś mi dużo życia. Szymon, jesteś taki wrażliwy, dlatego specjalnie dla Ciebie wymyśliłam nową kategorię gry, podczas których spociły Ci się oczy.
O, ciekawa kategoria, podejmuję rękawice. Dobra, wiem już jaka, ale skoro ty ją stworzyłaś, to powiedz mi, jaka jest twoja gra.
Bound zdecydowanie. Ta gra niesie ze sobą olbrzymi ładunek emocjonalny. Nie to, że ja płakałam w końcówce, tylko ja przez cały czas tam byłam taka rozedrgana. I w grze zawarty jest taniec, który dla mnie jest sztuką bardzo ważną.
Moją grą, przy której spociły mi się oczy, był The Last Guardian. I tak spociły mi się bardzo emocjonalnie, też podobnie do ciebie na całości. Chociaż przyznam, końcóweczka jest naprawdę spoko i wtedy jest największa szansa na to, że oczy się spocą. Tak mi się przynajmniej wydaje.
W roku 2016 zostaliśmy wręcz zasypani świetnymi tytułami. Gdybyśmy chcieli wymienić je wszystkie, to pewnie trwałoby do jutra rana, co? To był prawdziwy dobrobyt.
Jeżeli słowem dobrobyt nazwiesz 2016 rok, to ja nie wiem, jak nazwać 2017, bo to, co widzę na liście tych gier, które nadchodzą, to jest jakiś obłęd. I tym samym sposobem przechodzimy płynnie do oczekiwanych gier w 2017 roku.
Uncharted 4 jest moją ukochaną grą, więc kiedy się dowiedziałam, że będzie DLC The Lost Legacy z Chloe w roli głównej, oszalałam.
Red Dead Redemption 2, Rockstar, Dziki Zachód, Kowboje, jedynka była świetna, dwójka będzie pewnie 30 tysięcy razy taka świetna.
Resident Evil 7. Horrory kocham, nienawidzę jednocześnie, ale jednak chyba bardziej kocham.
No ja nie wiem, ja tam na tym materiale widziałem, że bardzo lubisz.
Da, uwielbiam wprost. <laughs> Ale wracając do tematu, demo pokazało, że poziom strachu będzie wysoki.
South Park. Po prostu uwielbiam. Nie dziwne, ja czekam na South Park Fractured But Whole i nie tylko na grę, ale na to, jak ktoś przetłumaczy ten tytuł po polsku.
Może być wesoło.
Ach.
Kiedy Roger z PSX Extreme, pozdro dla Rogera, poprosił mnie, bym napisała dla niego kilka tytułów, na które czekam w roku 2017, miałam ich kilka w głowie, ale wtedy wydarzyło się coś. Konferencja PlayStation Experience.
Która wszystkim wywróciła do góry nogami oczekiwania na 2017 rok. Było tam tyle gier, że nie jesteśmy w stanie powiedzieć, na którą czekamy, bo czekamy na wszystkie. Nie wiemy, czy wszystkie wyjdą w 2017 roku, ale chcemy je mieć wszystkie w rękach, chcemy w nie grać po prostu. Teraz będzie krótko i zwięźle, gdyż to jest ten moment, gdy mówimy o naszej kupce wstydu, czyli grach, których nie ruszyliśmy albo nie skończyliśmy. U mnie jest to Deus Ex.
Doom, żenada, że jeszcze tego nie skończyłam.
No i Hitman muszę dojść do końca.
The Rise of Tomb Raider.
I w sumie nie ruszyłem Wieśka dalej.
To jest prawdziwa żenada. To kolejny rok razem jesteśmy wzruszeni.
Tak, za każdym razem jak spotykamy się z Wami w plenerze, przybijacie nam piątki i w ogóle jest wszystko fajnie i naprawdę dziękujemy Wam za wsparcie.
I oczywiście życzymy Wam, aby rok 2017 był najlepszym rokiem w Waszym życiu.
Na pewno będzie, czuję to. Dziękujemy Wam jeszcze raz, widzimy się w następnym roku. Do zobaczenia.
Dzięki.